Was, kochani. Uczucia, relacje, związki. Weekendóweczka siódmy, ósmy, dziewiąty listopad i lecimy. Uzależnienia wychodzą na jaw. Tego typu. Zobaczcie. No. Ostrożnie też dziubaski, jeżeli chodzi o kasiorę, nie? Dobrze. Postaw na komunikację. Przyjmij przeprosiny od osoby, która zraniła ciebie, ale szczerze żałuje. I posłuchaj swojej intuicji przy tych przeprosinach, bo może być tak, że ta osoba będzie składała puste obietnice. Tu nie będzie dobrych informacji dla niektórych z was. Albo brak informacji. Słuchajcie, jeżeli wy macie związki toksyczne, relacje toksyczne, mówię weekend, <clears throat> może być karanie ciszą. Może być karanie ciszą. Natomiast jeżeli chodzi o was, to wy nie każcie ciszą. Zbierzcie informacje, przystąpcie do rozmowy, postawcie na komunikację w relacjach wszelakich, nie tylko tych związkowych lowcian. Wysyp informacji może być przebodźcowanie dziobaski. Wy macie zajrzeć w głąb siebie. Refleksja nad sobą, tak? Nad tym, czego pragniecie, czego już nie chcecie, co chcecie odciąć, ale tak uczciwie, sami ze sobą, refleksja. Spójrz w głąb siebie. Refleksja nad swoim życiem, nad swoimi relacjami. Uważajcie na puste obietnice. Wy ich nie składajcie na odczep się, bo to nic dobrego nie będzie, ale uważajcie też na te osoby, które mają w zwyczaju składać puste obietnice. Zwróć uwagę na zdrowie. Przy tej refleksji nad swoim życiem, nad relacjami, zwróć uwagę na zdrowie. Uwaga! Mogą być sytuacje napięte w związkach, w, w przeróżnych relacjach. I tutaj może dojść do konfliktu. Ktoś was obserwuje, to może być osoba z przeszłości i przez tą osobę może być konflikt teraz, tak? Lub jeżeli wy macie no, te związki, relacje toksyczne, no to gdzieś tutaj ta osoba będzie działać po cichu za waszymi plecami, na waszą niekorzyść. I tu też może wyniknąć konflikt. Jeżeli wy macie dobre związki, dobre relacje, to nie ukrywać informacji, tylko postawić na komunikację, bo mogą być nieporozumienia.
Informacja dla Was jest taka, że jeszcze coś jest w Was, coś, co musi umrzeć, musi odejść. Jeżeli to jest w Was, to jest refleksja nad tym, tak? Natomiast wszyscy uważajcie na wracaczy. To, co odeszło, to, co Wam nie służyło, może chcieć powrócić do Waszego życia. I to w postaci fizycznej bądź schematu podobnego, tak? Czyli podobny człowiek, podobny schemat. A to musi umrzeć, to musi zostać przepracowane, to musi odejść. Coś trzeba zakończyć. Albo to jest coś, co w Was trzeba zakończyć, dlatego ta refleksja nad Waszym życiem, albo jakąś znajomość trzeba zakończyć. Słuchajcie, jeżeli Wy macie dobre związki, dobre relacje e, i jest tylko chwila nieporozumienia, nie dajcie się zauroczyć innym osobom, bo stracicie coś wartościowego. Tak? Tymczasem, jeżeli to przepracujecie i to umiera, to idzie nowe. Nie tylko dzidziuś, prawda, czy nowe narzeczone, jak ja to mówię, ale przede wszystkim nowy początek w was. W was przemiana, nowy początek. I te przemiany u niektórych będą bolesne, prawda? Bo to nie zawsze jest tak, że my już jesteśmy na etapie y, końcowym, czy też uważać, bo może się pojawić podobny schemat, zaznaczam, ale i też jest to bolesne. Pozwolić sobie na to, żeby już te kolejne kroki do uwolnienia się od tych osób, czy od tej sytuacji, od tego schematu, żeby to się zadziało w ten weekend, bo to będzie droga do nowego początku. Nowa energia, nowy początek, nowy ty, czy nowa ty. No i amorki. Amory będą strzelać, a raczej amor będzie tu strzelał. Te strzały będą tego typu. Nie czekaj na osobę, która pojawia się i znika. Nie czekaj. Nie bądź z osobą, która już tobie nie pasuje. Przeróżne względy mogą to być. Ja nie mówię, że, że to ma być tylko i wyłącznie osoba toksyczna. Nie czekaj. Odnowienie miłości w związkach, gdzie ta miłość troszeczkę wygasła, a nie są toksyczne. Natomiast jeżeli chodzi o związki toksyczne, ty masz pożegnać się już to, co, z tym, co stare, zobaczyć przyszłość, bo w przyszłości jest miłość również, tak? Uważajcie na te strzały Amora, bo czasami strzela ten Amor na oślep, <laughs> że tak powiem. Pozwól sobie też na odpoczynek. Nie musisz być na zawołanie każdej osoby. Zadbaj o swoje zdrowie, zadbaj o odpoczynek.
Sprawy materialne trzeba odłożyć na później, bo ten weekend, oprócz tego, jeżeli pracujecie, to wiadomo, nie? Ale jeżeli już macie wolne po pracy, czy w ogóle macie wolne, to te sprawy urzędowe, sprawy finansowe, te decyzje trzeba odłożyć. Z czymś, z kimś trzeba się pożegnać. Coś musi umrzeć. Przemiana musi nadejść w was, przede wszystkim przemiana i nadejdzie, żeby rozpoczął się nowy etap. Ten nowy etap, dziobaski, czasami rozpoczyna się boleśnie, więc zwróćcie na to uwagę. I karta rada. Zakończenie sytuacji, które przynosi ulgę. Smutek lub oba te stany. Słuchajcie, czasami jest tak, że zmiany są na lepsze bolesne i czasami trwają długo, ale ta sytuacja idzie ku końcowi. Jest to bolesne, ale to jest potrzebne, żeby rozpoczął się nowy początek. Szansa na nowe szczęście, kamień z serca, uporanie się z nałogiem. Uważajcie na reakcje melodramatyczne u siebie i u innych osób. To, co ma odejść, niech odejdzie, a to, co ma nadejść, niech nadejdzie. A ja Wam życzę takiego weekendu, jaki byście chcieli mieć. Dziękuję.